Lubię różne rzeczy. Zrobiłem nurkowy patent na P2 na 40 metrów, ale teraz już nie nurkuję, bo to trzeba robić cały czas, żeby mieć te wszystkie odruchy, a ten, czyli jak nie miałem czasu, ale zrobiłem, bo chciałem zawsze nurkować. Wiem, co jest tam jest na dole, wiem, co widać na 40, wiem, co widać na 25, bo sobie to jest P1, ale i na 7 mogę zejść z fajką i sobie tam też pod nie polatać, tam najlepsze światło zresztą, okej. Czyli takie różne rzeczy. Coś jak jest moją pasją, to to robię. Pytam siebie, czy to dla mnie ważne i to robię. No i poszedłem i pani profesor Krajska-Kułak mówi, dobra, to będziesz uczył, nie? Jak ja to polubiłem? No masz grupę 60 studentów, im przekazywać, jak to wszystko wygląda, co się dzieje, jak się plaster naklei, że ten lek trafia gdzieś do wątroby potem, albo zrobisz zastrzyk, albo jak krąży chłonka, mało wiedzieli, anatomii nie umieją. No jak tego uczyłem w kilku zdaniach, co to jest homeostaza, takie proste, najważniejsze rzeczy, że potem i fajnie było, bo 5% naprawdę chciał i to są super, bo pielęgniarstwa uczyłem, te dziewczyny wziął do siebie na oddział, gdybym chciał, a 90, 80% to tak.
Ale przyznasz, że nie każdy dobry lekarz jest świetnym pedagogiem.
No tak, tak.
Trzeba coś takiego mieć w sobie, tak?
Moja mama jest nauczycielem, a ja zawsze miałem taką chęć uczenia i mi się wydawało, że wyjść przed jakąś grupę osób i coś im fajnego powiedzieć, to jest dobrze.
Czyli lubiłeś się prezentować, byłeś od początku showmanem.
Czy ja wiem, ale ja chodziłem do liceum, poszliśmy do szkoły teatralnej w Sopocie, <laughs> taka była, i MDK taki, to Młodzieżowy Dom Kultury, i tam nas pani wzięła. I tam był tak, Wojtek Starostecki, on teraz go widzę w reklamach i czasem w jakimś filmie, Darek Dobkowski był u Wajdy na tym Kronika Miłości i Tomek Dudkiewicz. Proszę bardzo, <laughs> też działa w teatrze.
Czyli równie dobrze mógłbyś dzisiaj być aktorem.
Nas było czterech.
Dlaczego nie jesteś?
Oni wszyscy są, a ja sobie tu. Bo sobie pomyślałem, z czegoś trzeba żyć. <laughs>
No ale aktorzy niektórzy też mają z czego żyć.
Okej, powiedziałem, że do tego dojdę.
Nie każdy oczywiście robi karierę w Hollywood.
No właśnie.
No dobrze, czyli
Ale ja robię to samo teraz. Jak wychodzę, sala 200 osób, to się bawię mikrofonem, sceną, podskakuję, tańczę. Pomyślałem, że jest.
one man show.
Bo myślałem, że będę robił pompki jeszcze. Pokażę, że mogę 15 zrobić, bo na bok zacząłem chodzić teraz od pół roku i super sprawa. Figura się buduje, 62 lata.
Wow.
Tak, tu nie chodzi, że się z kimś będę...
To tak jak były minister zdrowia Szumowski albo prezydent Nawrocki.
Okej. Bardzo dobrze kondycję, koordynację boks robi. To jest coś niesamowitego, co się wyprawia.
Czy to jest najlepszy sport dla 50-60-latków?
Myślę, że tak, bo jak zaczynałem tą skakankę, to tam 40 sekund myślałem, ale zrobiłem do końca, 45 sekund, a teraz sobie 2 minuty.
Mhm.
Także sama świadomość, że to ja tutaj to ciało tak kształtuję, to jest bardzo fajne. No, ale super.
Ćwiczenie czyni mistrza.
Ile szczęścia. Ja potem tego Jacka Dymowskiego mówię, kocham cię, chłopie, tyle szczęścia mi uszami się wylewa po takim... On mnie tam dojeżdża, nie? Jeszcze minuta, jeszcze rzucamy tą piłką 4-kilogramową ścianę, jeszcze minutę, jeszcze 15 sekund, a <laughs> już...
Ale parę razy dostałeś bombę chyba.
Nie, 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 bo on łapie w tylko...
Nie? To jest wszystko ostrożnie. Okej.
Ja się z nikim nie boksuję, tylko o wałek albo on łapie mi te ciosy.
Okej. Mhm.
Ale są uniki i fajne rzeczy.
Okej, okej.
Tam trzeba dobrze kumać.
Okej.
To wcale nie jest takie, wiesz, naparzanie.
Okej. A syn poszedł w twoim kierunku?
Nie, syn był ambitny, nie to, że nie ja nie byłem, ale kochał świat, kochał jeżdżenie, no bo on już się urodził w 90 roku, to już po Wałęsie i uczył się języków, Chodził na tańce, doszedł do kategorii B w klasycznym, w standardzie, przepraszam, czyli wiesz, wszystkie frak miał już wtedy, czyli prezentacja, konkurencja, bo wychodzisz na turnieje, tam trzeba wychodzić 20-40 osób, półfinał, finał, do finału i te finały, to tam te pudła sobie zdobywał, 6, żeby był pierwszy, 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 także fajnie. No i pomyślał sobie, że on by chciał zdawać geografię, ale na SGH iść. No i poszedł. I teraz jest dyrektorem PWC, z doktorem ekonomii, bo też tak jak tatuś pomyślał, że ja go trochę namawiałem, zrób doktorat, nie? Bo to się potem, jak chcesz na uczelni gdzieś pracować czy coś, tym go... No i zrobił, mimo że robił karierę w PWC, no bo jest teraz dyrektorem, kieruje zespołem ludzi, naprawdę grube rzeczy robi. Tam Łódź na przykład tam doradzają, jak się mają rozwijać i fajnie ta Łódź teraz wygląda. Jeszcze rządom robił takie fajne rzeczy z różnych krajów, także fajne rzeczy tam się w tym PWC dzieją. No i on to wszystko ogarnia, mój synek, także jestem z niego bardzo dumny, ale jest ekonomistą.